Lot of young people in the West support communism
Bo, bo komunizm ma ładnie zapisane hasła: sprawiedliwość, uczciwość.
because communism has beautiful slogans, justice,
I, i to się może podobać.
that can be that can seem nice to people.
Tylko że ci młodzi ludzie nie wiedzą o tym, że to się nie da zrealizować.
But those young people don't know that it is impossible to implement.
Jak się realizuje komunizm, wtedy wychodzą kłopoty.
When you start implementing communism, then problems arise.
Bo to jest teoretycznie słuszne,
Because theoretically it is right,
ale praktycznie nie do wykonania.
but in practice it's impossible.
I to powoduje wszelkiego typu kłopoty.
And that causes you a lot of problems.
Sprawdzaliśmy w Polsce pięćdziesiąt lat.
We tried it in Poland for about fifty years,
I nie da się tego zrealizować, mimo do, dobrze brzmiącego.
and we cannot implement it, even if it sounds good.
I, i stąd też nie idźmy w, tym, w tą stronę.
So let's do not go in this direction.
Tylko w demokrację, system kapitalistyczny,
We have to support democracy, capitalism,
oczywiście poprawiony na, o, o czasy, w których przyszło żyć.
but we have to adapt it to the times of today.
Tamten, tamten kapitalizm dotyczył państw, krajów.
The previous capitalism was based on countries and states.
Powodował rywalizację,
It caused competition, often dishonest,
często nieuczciwą, ale podporządkowanym krajowi, państwu.
but everything was subjugated to the interest of the country.
Dziś musimy przechodzić nie na, z państewek na kontynenty i na globalizację.
Now we have to think about continents and about globalization.
Bo technologia, którą zbudowaliśmy, nie mieści się w tych państewkach.
The technology we've developed is too big to be contained in single countries, like the pandemic.
Nie, nie mieści się pandemia. A więc w tym pokoleniu musimy zacząć mądrze przechodzić na kontynent i na globalizację.
So in this generation, we have to go to a larger scale of the continent, of the globe.
Nie ma pytania, czy, tylko pytanie jest, jak to zrobić.
There is no question whether we should do it, but how to do it.
I do tego, do tego pomysłu koniecznego są potrzebne takie kraje jak Francja, które mają możliwości.
And to implement it, we need fr- countries like France, countries which have the capacity, capacities to do so.
Bo, de, bo demagodzy, populiści nam zniszczą dorobek Europy i świata.
Otherwise, the populists, demagogues will destroy Europe and the rest of the world.
Bo, bo, bo rozwój techniczny ma, ma wiele rzeczy, które powodują zagrożenie dla życia. Ekologia.
The uh, technological development has caused some dangers as well, like its impact on the environment.
Ekologia, tematów ekologicznych nie rozwiążą państewka.
Individual countries cannot solve uh, environmental problems.
Możemy poradzić sobie też z nimi, ale jako kontynent, jako globalizacja.
We can deal with them, but either on a continental scale or, or global scale.
To jest ratunek dla, dla życia na Ziemi.
That's how we can save life on Earth.
Przyspieszyć przejście na, na kontynenty i na globalizację.
Let's speed up the scaling up of structures into onto Global scale.
Bo jeśli zniszczymy nasz dorobek, a możemy zniszczyć, będziemy obwiniać między innymi w Europie Francję, Niemcy i Włochy.
If we don't do it, it will, France, Germany and Italy will get the blame.
Bo wam dał los i możliwości i wy tego nie chcecie robić.
Because destiny has given you capacities to do so, but you don't want to do it.
My byśmy zrobili, ale nie mamy możliwości.
We would do it, but we don't have the capacities to do so.
A świat się pali już.
And the world is on fire already.